Dobry wieczór, kochani. Wracamy z powrotem na waszą prośbę do rozmów istotnych. Obok mnie siedzi Joasia. Joasia będzie razem ze mną rozmawiać, ja będę z nią rozmawiać i to będzie rozmowa na temat istotny. Tematem będzie to, o co prosiliście. Relacje męsko-damskie i damsko-męskie. Innych nie mamy w tej chwili.
Tak jest.
Zacznijmy od słowa relacje. Co to znaczy relacje? Relations po angielsku, czyli ustosunkowywanie się jednej płci do drugiej na planie materii. Powyżej planu materii nie ma już płci, więc ćwiczymy tu na Ziemi te ćwiczenia dotyczące tych relacji, które powinny być przyjazne, ponieważ przyjaźń jest stanem świadomości, w którym jesteśmy przyjaźni, czyli przy zdrowych zmysłach. Kiedy ta jaźń zostaje zachwiana z jakiegoś powodu, nie mówimy, kto tu będzie winien, wszystkie kobiety albo wszyscy faceci, mówimy o tym, że jaźń zostaje zaburzona. Wtedy występują tak zwane problemy. Te problemy są właściwie okazją do przećwiczenia pewnych lekcji. I po to zeszliśmy na Ziemię, żeby te lekcje tu, na tej planecie, w tym świecie takim, jakim on jest, przećwiczyć i wyjść z tej planety już po odrobieniu tych zadań domowych, lżejsi, mądrzejsi, doskonalsi. Jak Ojciec w niebie nas jako doskonałe istoty stworzył. Co ty na to?
Ja mam takie jedno pytanie do Ciebie, Romanie. Coś, co zauważyłam, zwłaszcza występuje w języku polskim, bo tak jak na początku powiedziałeś, relacje, relations, tak? Natomiast u nas w języku polskim przyjęło się mówić związki. Coś, czego ja osobiście bardzo nie lubię. Właśnie tak.
Związek.
Dlaczego relacje, zwłaszcza u nas w Polsce, kojarzą się z wiązaniem, uwiązywaniem? Jak to jest, jak myślisz?
Może to jest takie soft zboczenie z tym związkiem, ale żarty na bok. Jeżeli ludzie czują się związani, to znaczy, że stracili wolność. Utrata wolności nie zwiastuje czegoś dobrego.
Dlaczego tak się bardzo boimy tej naszej wolności w relacjach? Dlaczego musimy się wiązać?
Ponieważ na Ziemi jest system bazujący na aksjomatach, na pewnikach, które nie są przez nikogo zbadane. I dopóki my nie przebadamy na sobie, czym związek jest, nigdy nie będziemy wiedzieli, co to jest. Dlatego są związki udane i nieudane. Tych udanych jest mniej przeważnie. Nieudany to jest taki związek, gdzie właśnie wytrącono się, bo to nie robią nam z zewnątrz, się z równowagi. To jest nieudany związek. Nie ma równowagi między yin i yang, między męskim pierwiastkiem a żeńskim. Nie ma równowagi dlatego, bo wytrącono nas z wewnętrznej równowagi i to się udziela, to jest jak choroba zakaźna. Utrata wolności zawsze kończy się chorobą.
Jak w takim razie możemy pomóc ludziom, aby mogli zacząć budować relację damsko-męską, opartą na wolności?
Jedno prawo dla wszystkich, jedna wolność dla wszystkich. Żyjemy razem, kochamy się nawzajem. Nie tylko kochamy się, ja się i ty się, tylko kochamy się nawzajem.
Się sobą.
Ja żyję dla ciebie, ty żyjesz dla mnie, my żyjemy dla ludzkości, razem z ludzkością dla całej cywilizacji. Cywilizacja żyje dla całego wszechświata, wszechświat żyje dla nas. To jest równowaga. Wszystko inne to są interpretacje, jak w jazzie, interpretacje tej melodii właśnie, ale można by też tak to zagrać, ale można by to tak zinterpretować. Może nawet to jest bardzo fajne, ale to jest interpretacja. I wtedy żyjemy w tej interpretacji jako tako i zaczynamy się starać, żeby było dobrze, zaczynamy myśleć, jak to zrobić, żeby było lepiej, czyli już się okazuje, że jest gorzej. Wewnętrzne dziecko jest zakłócone, bo widzi, że rodzice nie są w jedności, a rodzice zawsze symbolizują Boga, który jest męski i żeński równocześnie. I to dziecko wtedy będzie odzwierciedlać konflikt, który powstał u rodziców, przeważnie u tego rodzica, który spowodował i wywołał swoim egocentrycznym albo egoistycznym zachowaniem się. Nie mówię tu o egoistycznym zachowaniu się, które jest zdrowe. Ja żyję po to, żeby było dobrze i zdrowo mnie i mojemu otoczeniu. Ale zaczynam od siebie. Albo ja żyję po to, żeby mnie było dobrze i wygodnie i inni muszą sobie dawać radę, jak im się uda, to dobrze, jak nie, to nie.
Myśląc w ten sposób, czując w ten sposób, transmituję samego siebie. Te wibracje penetrują moje ciało fizyczne, moje komórki uczą się też myśleć tylko o sobie. Te komórki jako pierwsze, które odbiorą ten impuls, to są komórki rakowe, bo nie ma jedności. Czyli receptą na zdrowy związek jest nie wiązanie się, tylko życie w jedności, w harmonii. Uzupełniamy się nawzajem.
W takim razie powiedz mi, Romanie, z tą harmonią, jak to jest. Kiedy przychodzi taki moment, kiedy jesteśmy w relacji i możemy poczuć, czy ta harmonia jest, albo czy ja na przykład daję tą harmonię, czy ja ją zabieram. Ponieważ teraz ludzie żyją w takich warunkach, jesteśmy tak bombardowani przez media, czym powinna być miłość, jak ona wygląda, jak wyglądają relacje, jak wyglądają związki, to jest dobre, to jest złe. Jakie ja pytanie powinnam sobie zadać? Czy mój partner? Czy między nami jest harmonia?
Podstawowym prawem we wszechświecie, tak jak ja odbieram to z wszechświata, jest prawo utożsamiania się z tym, co jest właściwością boską, cechą boską. Więc ja się nie utożsamiam z naukami z zewnątrz, czym jest miłość, bo ja tego nie doświadczyłem, tylko ten, który z zewnątrz mnie poucza. Ja chcę wiedzieć, czym jest miłość, więc ja się utożsamiam z miłością. Ja jestem miłością, ja wypłynąłem ze źródła, które jest miłością, Bóg Stwórca jest miłością, ja wypłynąłem z tego źródła i jestem promieniem albo nurtem, w zależności jak ktoś sobie to widzi i czy czuje, ja jestem tą miłością. Jako ja, jako miłość, tak czuję, tak myślę, tak mówię, tak żyję. Czy to się podoba, czy nie, bo jestem bezinteresowny.
Okej, czyli mamy bezinteresowność. Natomiast z tych ważnych rzeczy ludzie nie rozumieją jednej rzeczy pomiędzy korzystaniem z relacji a wykorzystywaniem.
Tak.
Jak to jest, że my możemy korzystać z naszych boskich darów, wzajemnie uzupełniając siebie, a kiedy przychodzi ten moment, że to już jest wykorzystywanie? Bo ja jestem w miłości, mój partner też myśli, że jest w miłości.
Może on tak myśli, może on w to wierzy nawet, ale nie wie, czy jest. Ktoś, kto wierzy, on nie wie. Chodzi o to, że ja Wierząc, że mogę, że mam drugie kosmiczne prawo do dyspozycji. Mogę wybrać sobie drogę miłości, bezinteresownej miłości, harmonii, przyjaźni, bezinteresownej przyjaźni. Przyjaźń jest lepsza nawet niż te związki z obrączką, bo przyjaciel od przyjaciela nic nie chce. Przyjaciel od przyjaciela nie oczekuje niczego, więc się nie zawiodę. Mogę się zawieść tylko wtedy, kiedy oczekiwałem, że jak ja tobie obrączkę na rączkę, ty mnie obrączkę na rączkę, jesteśmy związani. Teraz ty musisz odgrywać pewną rolę, bo jesteś w ciele żeńskim. Ja muszę odegrać pewną rolę, bo jestem w ciele męskim. Tu się pojawia pewien czynnik, który niszczy wszystko. Musisz. Nie musimy nic. Jesteśmy sobą i może minęło już 15 lat, 20 lat i czujemy, że się szczęśliwi. To jest jedyne, co ja z mojego doświadczenia mogę powiedzieć. Wszystko inne ma początek i koniec, bo to jest interpretacja.
W takim razie, jak możemy się wybudzić z tego, że jesteśmy w roli, że jesteśmy cały czas z poziomu gry, że to nie jestem ja?
Bądź miłością, z powrotem tym, czym jesteś, stworzona przez wszechobecną miłość. No comments, nie mam co jeszcze więcej powiedzieć. To jest koniec rozmów intelektualnych na razie, na temat, czym jest miłość i czym my jesteśmy. Ty jesteś miłością, ja jestem miłością, czyli razem jesteśmy jednym i tym samym. Ty w ciele żeńskim będziesz to wyrażać w inny sposób, ja w ciele męskim będę to wyrażać w inny sposób. Po ciele, w którym żyjemy, widać, co ty będziesz realizować w świecie. Na przykład ja nie będę karmić piersią, ani drugą. Bo nie będę, ja nie po to się, ja mam coś innego po to, żebyś ty miała co karmić. Jeżeli te dwa programy, te dwie istoty uzupełniają się, nie ma takiego czynnika z zewnątrz, egzogennego, który mógłby rozbić tą jedność. Czyli to się nie skończy ani chorobą, ani rozwodem, ani w biurach adwokackich, ani niezadowoleniem, nazwijmy to ładnie. Natomiast wszystko inne, co nie jest w jedności i w harmonii, skończy się dysharmonią, brakiem jedności, a to powoduje, ja nie jestem tobą, ty nie jesteś mną, między nami jest odległość, ta odległość nas nie łączy, ona nas dzieli.
Ty jesteś babą, ja jestem chłopem, ja myślę inaczej, ty myślisz inaczej, dlatego ty jesteś moim wrogiem, jestem twoim wrogiem. Nawet są takie pieśniczki, prawda, które śpiewano kiedyś: dziewczyno, dziewczyno, nie wierz mężczyźnie, bo to jest cukierek maczany w truciźnie. To jest napuszczanie jednej płci na drugą. Dzisiaj tak zwane feministki też nie potrzebują już facetów. My potrzebujemy siebie nawzajem do harmonii. Ale jeżeli ktoś chce być feministką, wolna wola.
Czyli zadajemy sobie pytanie na co dzień, czy ja jestem w roli, czy ja jestem w harmonii, czy ja jestem w roli, czy ja jestem w miłości.
Otóż to.
I zadaję to za każdym razem do mojego partnera, do mojej miłości, czy on jest ze mną w harmonii, czy może my się w coś bawimy tutaj.
Słowo rola już ci pokazuje, że to jest coś nienaturalnego. Związek w wolnym wszechświecie nie polega na tym, że obie istoty są związane. My nie jesteśmy związani, nic nie musimy. Boską wolą jest: dzieci, bądźcie szczęśliwe. Tak jest, będziemy szczęśliwi i żyjemy w szczęściu. Wszystko inne zaczyna grać rolę. Ja gram rolę opiekuna. To jest paskudny wyraz, który sugeruje, że to sugeruje, jak ja tobie mówię, wiesz co, ja będę twoim opiekunem, zaopiekuję się tobą. Ja ciebie pomniejszam, minimalizuję do obiektu, który będzie uzależniony ode mnie, bo jestem pierwszy po Bogu.
Tak.
Jestem twoim opiekunem, jestem chlebodawcą, ja pracuję, ja zarabiam, ja przynoszę do domu, ja utrzymuję. A ty w tym czasie za moje pieniądze tu mieszkasz, za moje pieniądze tu gotujesz, sprzątasz, masz pralkę, masz lodówkę, którą ja kupiłem. To się w tej chwili kończy, kochani, na tym świecie. Dzięki Bogu. Będzie coś innego teraz. Tu będziemy żyli jako w niebie, tak będzie na ziemi. To znaczy dwie istoty, które postanawiają razem coś robić w życiu, darowanym im, to nie jest nasze życie. Życie nam jest podarowane, Bóg nam się oddał, a Bóg jest życiem. Dostaliśmy życie, Bóg mówi: dzieci, mam do was zaufanie, że nie zmarnujecie mnie. I my żyjemy. Nie na zasadzie, a ja chcę tak, a ja chcę tak, tylko na zasadzie, jak On chce. Już było powiedziane, bądźcie szczęśliwi. Więc żyjemy, ja jestem szczęśliwy, ty jesteś szczęśliwa, razem jesteśmy szczęśliwi. Nasze otoczenie odbiera nasze promieniowanie, bo wszystko bazuje na promieniowaniu we wszechświecie i ludzie zaczynają żyć szczęśliwi. Powoli będzie na ziemi, jako w niebie.
Jeśli będziemy brali siebie wzajemnie, ze wszystkim tym, co nasze boskie.
Tak jest. Jak tylko jeden zrobi inaczej, Wolno mu tak zrobić, ale to nie jest boską wolą. Będą następstwa i konsekwencje. W chwili, kiedy byliśmy ty i ja jednym jesteśmy, to jest sekwencja. Jeżeli ktoś mówi, a ja chcę inaczej. Na przykład satana mówi, czemu musi być boska wola, czemu nie może być moja wola. Tu się zaczął satanizm w ten sposób. Dlaczego Bóg do tego dopuścił? Bo wie, jak to się skończy. Więc satana po swojemu używa życia, które mu się darowało, a my możemy na przykład inaczej żyć nadal, old fashion, <laughs> tak jak było przed upadkiem. I się okaże, kiedyś staniemy wszyscy przed obliczem naszego Ojca, który jest życiem, i zobaczymy, kto lepiej na tym wyszedł. To jest proste. Życie bazuje na prostocie i na prostacie też. Ale faktem jest, że prostota życia jest nielogiczna często, ale praktyczna, bo się kończy zawsze tak, jak się zaczęło. Od miłości na miłości się skończy. Jak na początku nie było miłości, nie będzie jej na końcu.
Jeśli coś nie jest proste i łatwe, to na pewno nie jest to miłość.
No, tak jakbyś przy tym była. <laughs> Ja to mówię z mojego doświadczenia, żon ci było u mnie dostatek. Wszystkie były wspaniałe, ale to były interpretacje, a nie boska wola. Przemyślcie to, użyjcie prawa wyboru, jak chcemy żyć, jako w niebie, tak na ziemi, a my tu na dole inaczej. Też <laughs> można tak, ale patrzcie, jak to się kończy w tej chwili. Do następnego razu.
Do następnego. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, że chcieliście nas posłuchać do końca.